Cześć, nazywam się Agnieszka Kantorowska. Czy pamiętasz ten czas, kiedy byłaś dzieckiem i wszystko, co chciałaś, czego chciałeś, osiągałeś albo bardzo, bardzo mocno do tego dążyłeś? Miałeś jakieś marzenie i potrafiłeś na tyle mocno prosić rodziców, przekonywać, dawać argumenty, że jest ci to potrzebne, niezbędne, że to otrzymywałeś. Chciałeś cukierka, potrafiłeś <laughs> różnymi sposobami go zdobyć. Więc wszelkimi możliwymi sposobami dążyłeś do swojego celu. Nie wydawało ci się to niemożliwe, wiedziałeś, że musisz pokonać pewne przeszkody, chociaż jakby przekonanie rodziców, że jest to ci niezbędne i osiągałeś ten cel. Więc można powiedzieć, że uważałeś, że wszystko jest możliwe, wszystko jest dla ciebie, nie ma żadnych przeszkód, ważna jest wytrwałość, dążenie i cieszenie się potem tym, co się ma i osiąganie kolejnych celów. A teraz? Jak jest teraz? Jesteś dorosły i twoje cele gdzieś są. Myślisz sobie, że mógłbyś zrobić to, osiągnąć tamto, ale tego nie robisz. Stoisz w miejscu. Nie ma w tobie już tej determinacji, konsekwencji dążenia do celów. Dlaczego? Bo pojawił się szereg przekonań, szereg słów, które przez te lata dorastania docierały do ciebie, że nie możesz, to nie dla ciebie, nie dasz rady, nie poradzisz sobie, po co ci to, lepiej zrób coś innego. I tak w tobie to narastało i w to tak mocno uwierzyłeś, że teraz te wszystkie cele, które mógłbyś realizować, możesz realizować i powinieneś je realizować, odkładasz na półkę. Więc może warto znowu pomyśleć tak jak dziecko, że możesz wszystko, że tak naprawdę nic cię nie ogranicza poza twoją własną głową, wyobraźnią. Więc postaraj się odnaleźć sobie trochę takiego dziecka, które nie zna słowa nie. Że na tyle mocno drąży, chce i osiąga te swoje cele, że nabiera coraz większego poczucia, że może więcej. I potem, tak jak powiedziałam, dochodzą te przekonania, które gdzieś z tyłu głowy ci dzwonią, że to nie dla ciebie, nie dasz rady, ale właśnie im częściej będziesz przywoływać w sobie to dziecko, które może wszystko, nie ma dla niego żadnych ograniczeń, to tym łatwiej ci będzie wyznaczać, osiągać kolejne cele. Więc postaraj się tak zacząć działać. To jest możliwe, bo przypomnij sobie, jak było. Albo jeżeli teraz masz dzieci, to spójrz na nie, z jaką determinacją one dążą do celu, proszą, przekonują i osiągają. Też na zasadzie prób i błędów nie boją się tego, że coś im nie wyjdzie, próbują. Więc Przywołaj sobie w sobie znowu to takie wewnętrzne dziecko i zacznij osiągać swoje cele. Tak jakby wszystko było możliwe, wszystko było w zasięgu Twojej ręki. Trzymam kciuki. Cześć.